Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, leży przede mną zdrapeczki, które y, przedwczoraj, w czwartek, tak w czwartek miały premierę wznowienie. Ja, jak widzieliście, już tą premierkę zrobiłam, ale mąż po pracy, wracając do domu, zakupił te zdrapeczki, myśląc, że ja jeszcze premiery nie zrobiłam. Jak mu powiedziałam, że już zrobiłam premierkę, wznowienie, to chciał sobie je zdrapać. Mówi, nie kochanie, mówię, daj je, ja mówię, wezmę, rzucę je na odcinek, zrobię takie mm, jakby rewanż, tak? Może mi się uda więcej z, z tych zdrapecz, w tych zdrapeczkach coś fajnego wydrapać. Także na dzisiejszy odcinek, kochani, Wam robimy rewanż zdrapki premii za pięć złotych. Mam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli koszt y, dzisiejszego drapingu jest to trzydzieści pięć złotych. Także kochani, trzymajcie mocno kciuki. Tak jak obiecałam, tak jak mówiłam, na tysiąc dwieście subskrypcji ogłoszę konkurs. Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Nawet z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi filmikami. I dzisiaj jest przedostatni dzień do wzięcia <clears throat> udziału w konkursie na Tipply, który teraz obecnie trwa na ósmego marca, na Dzień Kobiet. Także kto jeszcze nie wziął udziału, a chciałby wziąć, bardzo serdecznie zapraszam. Także, żeby nie przedłużając, będziemy drapać. Numerki widzę, mam praktycznie nie po kolei mam, a nie, no praktycznie mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, siedemnaście, jeden i dwa. To może zróbmy tak sobie, poukładam. O, i będziemy lecieć po kolei. jeden, dwa, siedemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Także będziemy sobie lecieć po kolei i zobaczymy, co nam tutaj z tego wyniknie. Także mam zdrapeczkę z numerem jeden. Przybliżamy Was. Kto jeszcze nie wie, to jest premiera, była premiera wznowienie zdrapki premia za pięć złotych. Wszystko jest takie same. Mamy, mm, trzeba zdrapać co najmniej dwa identyczne symbole, żeby coś wygrać, albo trzy symbole, wtedy mnożymy to razy dwa.
Tutaj nam się stawki żadne tutaj nie zmieniły. Mamy dziesięć, od pięciu do stu pięćdziesięciu tysięcy. Także trzymajcie mocno kciuki, a ja drapię. Czy tym razem coś nam tutaj fajnego wyskoczy, czy nie wyskoczy. Także trzymajcie kciuki. Lecimy. I mamy tak, w pierwszej mamy karo, arbuz i worek. Gra druga mamy worek, kwiatek i winogron, a już myślałam, że kwiatek. <laughs> W grze trzeciej mamy wiśnie, śliwkę i trefl. W czwartej mamy, o patrzcie, zobaczcie, w grze czwartej mamy już wygraną. Mamy monetę, monetę a, i podkowę, ale mamy wygraną. Zobaczcie, w zdrapce z numerem jeden. Gra piąta mamy siódemkę, biedronkę i karo. W grze szóstej mamy winogron, trefl i kier. I w grze siódmej mamy kier, siódemkę i złoto. Także tutaj mamy, kochani, jedną wygraną. Czy to będzie więcej niż pięć złotych, czy samo pięć złotych? <gasps> O kurczę, zobaczcie, kochani, piętnaście złotych już mamy. No, rewelacja. Rewelacja, kochani. I mamy... Muszę chyba napiłować drapaczek make-upa, make-upowskiego. Także mamy, kochani, piętnaście złotych M M M. No, rewelacja. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Naprawdę jestem w mega szoku. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie, bo latarka jeszcze nie może mi chodzić, bo jest za mało baterii. Telefon jest pod ładowarką. Także super. Mamy piętnaście zyta. Super, bardzo się cieszę. Pierwsza zdrapka z numerem jeden jest wygrana. Bardzo się cieszę. Super. Mamy z numerem dwa. Lecimy z numerem dwa. I co my tu mamy? Mamy arbuz, złoto i monetę. Gra druga. Mamy worek, śliwka i kwiatek. Gra trzecia mamy trefl, złoto i worek. Gra czwarta mamy arbuz, kwiatek i pik. Gra piąta mamy trefl, wiśnie i biedronkę. Gra szósta mamy kier, siódemkę i podkowę. I gra siódma mamy biedronkę, monetę i wiśnię. No niestety, zdrapka z numerem dwa jest przegrana. Oj, coś uciekło. O, jest przegrana. Sprawdźmy sobie kontrolne. Jest C U. Mamy C U. Dobra, jest jeden do jednego. Ale jeszcze kilka zdrapek mamy przed sobą, więc mamy z numerem siedemnaście. I sprawdzamy. I mamy. Mamy i worek, monetę i serce. Ja lubię na to mówić serce. Nie obrazicie się chyba. Gra druga mamy winogron, biedronkę i podkowę. Gra trzecia mamy arbuz, śliwkę i siódemkę. Gra czwarta mamy podkowę, trefl i pik. Gra siódma mamy winogron, serduszko i wiśnie. Gra siódma mamy siódemkę, arbuz i złoto. I gra siódma mamy złoto, wiśnie i worek. Także niestety jest G O. Gdzieś ucieka chyba mi, albo mi się wydaje, kochani, nie wiem, co wy sądzicie o tym. Ucieka ostrość? Chyba troszkę. Dobra, druga zdrapeczka jest przegrana. O, jest już, kochani, lampka, więc teraz może będzie lepiej widać. Mamy zdrapeczkę z numerem dziewiętnastym, więc sprawdzamy. I mamy monetę, podkowę i winogron. Gra druga mamy worek, siódemkę i śliwkę. Gra trzecia mamy winogron, arbuz i arbuz. Zobaczcie, w grze trzeciej mamy wygraną. Super, bardzo się cieszę. W grze czwartej mamy wiśnie, pik i monetę. Bardzo się cieszę, nie pozwoliłam mężowi zdrapać tych zdrapek. <laughs> Gra piąta.
Mamy kier, kwiat i trefl. Gra szósta, mamy worek, podkowę i śliwkę. I w grze ostatniej mamy pik, trefl i kier. Także, kochani, mamy jedną wygraną. Także sprawdźmy sobie tą jedną wygraną. Pewnie standardowo będzie pięć złotych. Tak, jest pięć złotych. Ale ja się bardzo cieszę nawet i, kochani, z tej piąteczki. O, może tak, bo dość ciężko idzie. O, jest. C C C. O, mamy piąteczkę. Super. Jest na razie remis. Lecimy kolejną zdrapeczkę z numerem dwadzieścia <clears throat> i sprawdzamy. I mamy, mamy podkowę, winogron i kwiatuszek. Mamy pik, śliwkę i siódemkę. Mamy kwiatek, arbuz i winogron. Mamy biedronkę, monetę i trefla. Mamy arbuza, podkowę i złoto. Gra szósta, mamy biedronkę, kier i monetę. I w grze siódmej mamy wiśnie, trefl i złoto. Także niestety ta zdrapeczka też jest pusta. Mamy G, M, ale to nic, lecimy dalej. Mamy jeszcze dwie zdrapeczki do końca. Teraz mamy z numerem dwadzieścia jeden i sprawdzamy. I mamy monetę, trefl i kwiat. Mamy winogron, kaka, karo i worek. Mamy złoto, wiśnie i śliwkę. Mamy pik, arbuz i winogron. Mamy podkowę, siódemkę i kwiat. Gra szósta, mamy karo, śliwka i worek. Gra siódma, mamy arbuz, pik i kier. Także ta zdrapeczka też jest pusta. Mamy S, G, G, O. Także idziemy do, kochani, do ostatniej zdrapeczki z numerem dwadzieścia dwa I sprawdzamy. Mamy biedronkę, worek i kwiatek. Gra druga, mamy śliwka, karo i arbuz. Gra trzecia, mamy złoto, kier i winogron. Gra czwarta, mamy podkowę, trefl i o, mamy wygraną, zobaczcie. Mamy wygraną pod grą, grą numer cztery. Super, bardzo się cieszę. Gra piąta, mamy kwiat, arbuz i siódemkę. Pod grą szóstą mamy monetę, worek i śliwkę. I pod grą siódmą mamy pik, pik i... I pik, zobaczcie, mamy trzy i mnożymy razy dwa. Ale fajnie, ale super, no piękna zdrapeczka. Szkoda, że nie cała, ale tu mamy jedną wygraną, mamy trefl i trefl, a tutaj mamy trzy, czyli może będzie piętnaście złotych, może być piętnaście złotych? Może być piętnaście złotych, czy będzie więcej, jak myślicie? Jak myślicie, będzie więcej? Ja bym chciała, żeby było tutaj dwadzieścia, to razy dwa to czterdzieści, tu dyszka i pięćdziesiąt. Ale raczej to jest mało prawdopodobne, więc lecimy. No, mówiłam, mamy pięć i tu pięć pewnie będzie. No, mamy piętnaście złotych, ale to też jest fajnie. Super, super. Powinno być, yy, powinno być M M M, tak? Mamy M, M. Także, kochani, mamy M M M. Bardzo się cieszę. Także podejdźmy teraz do naszego podsumowania. Było zdrapek. O, ale się nakruszyło. Ale bardzo fajnie ją się drapie, bardzo przyjemnie się ją drapie. Czyli było zdrapek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Było siedem zdrapek. I raz, dwa, trzy, cztery przegrane, a trzy wygrane. I teraz tak. Mamy mm, jedną piąteczkę. Jedną piąteczkę mamy, tak? I mamy tutaj piętnaście złotych i piętnaście złotych, czyli trzydzieści pięć złotych. Czyli jesteśmy, kochani, na zero. trzydzieści pięć złotych było wydane, trzydzieści pięć złotych jest wydrapane. Więc naprawdę bardzo się cieszę. Ciekawe, gdzie mąż kupy...
Wiem, mówiłam. Ciekawe, gdzie mąż te zdrapeczki kupywał? Mężu, gdzie kupywałeś te zdrapeczki? W Lublinie.
U naszej kochanej pani.
W Świdniku.
W Lublinie. Nie u tej. <laughs> W Lublinie w Auchan.
A, no tak.
Felicity.
No właśnie, więc były zakupione w Auchan, więc Lublin chyba jest dla nas szczęśliwy, bo jak widzicie, jesteśmy na zero, więc chyba polubię tą zdrapeczkę, kochani, na, naprawdę. Chyba polubię tą zdrapeczkę, bo jak widzicie, na premierze wznowieniem tam było, no wiadomo, minus pięć złotych, ale to nie jest dużo, a tutaj jesteśmy na zero, więc naprawdę ta zdrapeczka zaczyna mi się podobać. Także kochani, bardzo Was serdecznie kochani, proszę o łapeczki pod tym filmikiem, o komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej!